Czy prezydent zrobił dobrze, czy dobrze nie zrobił, pana zdaniem?
<clears throat> Panie redaktorze, my apelowaliśmy o weto w przypadku tej ustawy. Sprzeciwiamy się wiatrakom. Zresztą no, to nawet Europejski Trybunał Obrachunkowy stwierdził wprost w swoich analizach, gdzie stwierdził, że cena rynkowa uprawnień w ramach unijnego systemu ETS musi być zatem na tyle wysoka, by uzasadniać decyzję w sprawie inwestycji w technologie niskoemisyjne, więc sztucznie zawyżane jest ETS po to tylko, żeby właśnie takie inwestycje w wiatraki, w panele fotowoltaiczne, niestabilne źródła energii były jakkolwiek opłacalne, bo one normalnie w rachunku ekonomicznym byłyby totalnie nieopłacalne, nikt by tego nie robił. Tylko dlatego, że jest duże obciążenie na węgiel i na kopalnie i elektrownie oparte na węglu, jednocześnie duże dofinansowanie dla tych źródeł niskoemisyjnych, niestabilnych. To tylko dlatego one jakikolwiek mają sens ekonomiczny, ale tylko w przypadku tych biurokratycznych interwencji. Natomiast jeżeli chodzi o to mrożenie cen energii, no to to jest przyklejanie plastra na ranę, która wymaga operacji, bo w chwili obecnej ceny rachunków za prąd no nie są cenami centralnie planowanymi przez państwo, tylko wynikają właśnie z dużych obciążeń biurokratycznych narzucanych nam przez politykę klimatyczną Unii Europejskiej.
A jeżeli tych przepisów nie będzie, no tak, tylko że z punktu widzenia, powiedzmy, nie wiem, taki, <laughs> nie chcę wyjść na populista, ale z punktu widzenia tej, powiedzmy, statystycznej starszej kobiety albo rodziny, prawda, która mieszka na 60 metrach, no to tak naprawdę za te parę tygodni ta rodzina po prostu może się nie wygrzebać z tych rachunków, jeżeli taki przepis nie wejdzie w życie, a nie wejdzie w życie, bo zawetował go prezydent Nawrocki.
Rodziny.
No tak, tylko że ta rodzina zapłaci za rachunki za prąd nie w rachunkach za prąd bezpośrednio, tylko pośrednio w swoich podatkach odprowadzanych na rzecz państwa. No mamy rekordowy deficyt, jeżeli chodzi o budżet Skarbu Państwa. I to, co się dzieje, czyli kolejne tak naprawdę takie pudrowanie trupa, że jesteśmy w złej sytuacji, mamy wysokie ceny energii elektrycznej, to damy dofinansowania tylko po to, żeby ludzie tego nie zauważyli w swoich rachunkach, tylko myśleli, że jest wszystko dobrze, no to przedłuża tylko tą agonię i prowadzi później do dużo większego krachu, bo kiedyś te dofinansowania prawdopodobnie się skończą, tak? No bo teraz mówimy o najbliższych miesiącach, żeby do końca roku było dofinansowanie, a co od 1 stycznia? Jeżeli przedłużymy na kolejny rok, no to ja się pytam, co od kolejnego roku i tak dalej, i tak dalej. My to cały czas mamy takie protezy stosujemy zamiast rozwiązań systemowych, które powinniśmy wprowadzić. I to jest błąd.
No ale
Same geotermię, która nie jest dotowana, to jest bardzo ciekawe, bo geotermia jest no, bezsprzecznie źródłem niskoemisyjnym, odnawialnym w 100%, a w ogóle nie dotowana. Pytanie, dlaczego?
To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka...
Czy nie dlatego, że Niemcy nie mają pokładów geotermalnych, a my mamy? Przecież Polska w dużej mierze mogłaby być zasilana geotermią.
tym, że myślę, że już odejdźmy od tej niemieckiej obsesji, bo naprawdę to zaczyna
Połowa Polski.
Dobrze,
Nie no,
być.
to odejdź.
ale panie profesorze, no jak mamy odejść, bo to nie jest niemiecka obsesja. Oni cały czas stosują protekcjonizm gospodarczy w postaci właśnie polityki chociażby klimatycznej. No dlaczego teraz, jeżeli chodzi o ślad węglowy, o to liczenie, jak dane przedsiębiorstwa, dane firmy mają ślad węglowy, to nie tak, ile one zużywają na produkcję w swoim systemie, W ramach firmy, tylko jak państwo, w którym są w systemie, zarządzają.
Tak.
A dlaczego? Dlatego, że płacą podatki w tym państwie. I Polska wypadając, tylko dokończę, Polska wypadając źle w tym systemie, nie będzie miała firm, bo firmy będą uciekać do Niemiec, do Francji, gdzie te statystyki są dużo lepsze i będą płacili tam podatki, tam odprowadzali.
Tylko, że
Zresztą pakiet mobilności na tym polegał i wiele innych rozwiązań, które ma za zadanie bronić interesy gospodarcze Niemiec, Francuzów, największych państw w ramach Unii Europejskiej.
Tylko przypomnijmy, jak